Cześć, dzień dobry. Dzisiejszy film to będzie pewnego rodzaju taki pamiętnik przedsiębiorcy, w którym tłumaczę, co się zadziało u mnie, jakie procesy myślowe nastąpiły, bo chcę robić sobie taką pamiątkę, która będzie służyć zarówno Wam, ale też mi, bo to jest bardzo cenne, żeby spojrzeć wstecz, jak my w danym momencie myśleliśmy. I pierwszy wycinek takiego pamiętnika sobie zrobiłem w październiku 2022, takie case study. Obecnie napisałem kolejne, jest artykuł, jest filmik, teraz nagrywam filmik i opowiem Wam, jak to wszystko przebiegało, że dzisiaj znalazłem się na 80 tysiącach przychodu miesięcznie w abonamentach. Praktycznie 95% przychodu to są abonamenty, subskrypcje, a parę tematów takich pobocznych, jednorazowych to są kursy online, jakieś takie pierdoły, ale tak naprawdę większość zdecydowana dochodu jest w abonamentach. Co się zadziało? Co się zadziało? Przede wszystkim zacząłem stosować inną strategię i inne narzędzia. Kiedyś było tak, że jak ktoś chciał za coś zapłacić, to ja musiałem mu się przypominać, fakturowanie, kombinowanie i tak dalej. I dawałem też klientom coś takiego jak miesiąc próbny, że sprawdź nas przez miesiąc i sam zdecyduj, czy chcesz z nami działać dłużej. I generalnie to ma obniżyć próg wejścia. Próg wejścia, ale kiedy ja mam silną markę osobistą, ja nie potrzebuję niskiego progu wejścia, prawda? Więc robimy tak. Przedłużyliśmy to, że chcesz z nami zacząć działać. Po pierwsze, musisz podpiąć kartę do subskrypcji, z której co miesiąc będą ściągane środki. Zobowiązujesz się, że będziesz mieć te środki. Kolejna sprawa, minimum 3 miesiące współpracy, minimum, a najlepiej pół roku. Dzięki temu wydłużamy tak zwany lifetime value, wartość klienta, życiowa wartość klienta, wartość klienta w czasie. Dodatkowo zacząłem sprzedawać konsulting, nie jako pojedyncze konsultacje, tylko jako subskrypcje w pakietach, w paczkach, ilości godzin i mamy taką określoną ilość godzin danego miesiąca na obsługę klientów w subskrypcji. Dzięki temu ja jestem w stanie się w taki biznes zaangażować i jeszcze lepiej pomóc. Ja sam na rozmowie telefonicznej już klientom sugeruję, no słuchaj, z takiej godzinki to nie za bardzo skorzystasz, od razu by się przydało umówić w jakimś regularnym trybie, uczyć się ode mnie w regularnym trybie minimum 3 miesiące. I to jest kolejny wskaźnik, który wywindował nam przychody, bo bardzo dużo ostatnio szkole konsultuję, jest tego masa i wszystko robimy w subskrypcjach, w abonamentach i na fajnym poziomie to wszystko już wygląda.
Klientów nam dużo różnych przyszło i teraz tak, kiedyś sprzedawaliśmy kursy, że braliśmy bardzo wysoką podstawkę, a następnie procent. Dzisiaj strategię zmieniłem i pobieramy normalnie abonament, miesiąc w miesiąc abonament. Umowa też na 3 miesiące, więc i tak z tego klienta zarobimy podobne pieniądze, a dodatkowo bierzemy procent, tylko z tego procentu później są odliczane koszty. Koszty w postaci tego, co on nam wpłaca co miesiąc. Dzięki temu mamy zabezpieczenie, że bez względu na to, czy wynik jest bardzo dobry, dobry czy średni, to my zarabiamy, my nie ponosimy tego ryzyka biznesowego. Wprowadziłem to, żeby obniżyć próg wejścia, bo nie każdy miał wywalić dychę czy tam kilkanaście koła na start, więc obniżyłem ten próg wejścia, ale zrobiłem subskrypcję i mamy teraz klientów kursowych w subskrypcjach. Wszystko, co się da, sprzedaję w subskrypcjach, to jest słowo klucz. Wszystko jest w oparciu o Stripe'a i o nakładkę EasyCart i tam zarządzam sobie wszystkimi statystykami, badam ten churn rate, sprawdzam wszelkiego rodzaju metryki i to mi pozwala bardzo mądrze zarządzać tym budżetem i wiedzieć, ile ja mogę przeznaczyć na marketing, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko się spina. Kolejnym wątkiem, który zabierał mi bardzo dużo czasu, było fakturowanie. Kilkadziesiąt faktur miesięcznie, musisz tu pamiętać, tam pamiętać, tu taka data, tu sraka data, więc w tej chwili mamy wszystko zautomatyzowane przy użyciu fakturowni. Fakturownia daje dostęp do API. W łatwy sposób można to sobie wszystko ze sobą połączyć i wtedy z automatu mi to leci, tak? Więc mamy tak naprawdę już kolejny wątek płatności, ale też fakturowanie. I ta windykacja zeszła do minimum, bo tych takich jakichś nieopłaconych transakcji od razu mi się świeci na czerwono, że ktoś nie opłacił. Od razu mogę zakomunikować i ten proces windykacyjny jest na dużo mniejszej skali, bo większość klientów po prostu uczciwie płaci. Nie ma problemów z tym. I mentalnie, na przykład jak klient był niezadowolony, to on mógł po miesiącu kiedyś odejść. W tej chwili my to przedłużamy, żeby po pierwsze pokazać, że jak pracujemy nad jakimś projektem, to nie da się uzyskać wielkich rezultatów w ciągu miesiąca. Często trzeba tą pracę wykonać w perspektywie 3-4 miesięcy i wtedy możemy ocenić rezultaty, a nie takie szybko dzień dobry i do widzenia już, bo coś tam się nie spina po tygodniu. Także tak to zadbaliśmy teraz bardzo mocno o zabezpieczenie też siebie w formie umów i tego wszystkiego dogranego. Umowy zrobiliśmy dużo prostsze, ale zawierające najważniejsze elementy zabezpieczające nas i zabezpieczające klienta, więc myślę, że jest to fajnie przygotowane, merytorycznie spięte, wszystko jest dopilnowane w tej kwestii. Jakie jeszcze wątki? Przede wszystkim pojawianie się częściej na YouTubie. Bardzo często nagrywam, nagrywam codziennie.
Codziennie długi content, taki jak teraz, taki case study, a dodatkowo teraz wjechały rolki. Rolki deleguję, shorty, TikToki, te wszystkie krótkie formy treści po prostu sobie deleguję i one też lecą codziennie, równolegle, ale na tym mi aż tak nie zależy. Skupiam się na głównym kontencie, który leci cały czas, cały czas jest mielony. Codziennie do Was mówię, dzięki temu buduję z Wami taką zażyłość, relację. Wchodzimy na bardzo wysoki poziom relacji. Wy znacie mnie, jakbym był waszym kolegą, mimo że ja niekoniecznie was <laughs> kojarzę, nawet może nie wiem, jak się nazywacie, ale mamy zbudowaną relację. Daj mi o tym znać w komentarzu. Ile odcinków moich oglądałeś, jak często mnie oglądasz, będzie mi bardzo miło moich tych najbardziej zaangażowanych fanów tutaj zobaczyć w komentarzach. Kolejne wątki. Zrobiliśmy te abonamenty. Wydałem kursy online i produkty cyfrowe. To bardzo gdzieś tam też uwolniło mój czas, ponieważ te produkty sprzedają się na automacie. Dodatkowo używamy reklam płatnych, żeby zboostować te moje lejki sprzedażowe, które pobudowałem. Czyli najpierw zbudowałem lejki, jakiś jeden określony etap, zwalidowałem organicznie. Dołożyłem kolejne rzeczy, zwalidowałem organicznie, a na końcu dosypałem reklamą, żeby było więcej ruchu, więcej sprzedaży. W tej chwili sprzedają się te szkolenia praktycznie codziennie. Eksperymentuję jeszcze z cenami, żeby wyciągnąć maksa z tego, co się da, bo bardzo mi zależy, żebyście kupowali te wyższe pakiety za 267 z kursami sprzedażowymi, bo to mi fajnie pozwala skalować się, nie? I będę stopniowo te budżety też podnosił. A dodatkowo bardzo bym chciał, no właśnie dojść do jakichś sensownych poziomów z tymi kursami, bo na razie kapię koło dyszki miesięcznie. Umówmy się, że ta dyszka miesięcznie przy mojej wiedzy, merytoryce, zasięgach, doświadczeniu to jest jeszcze bardzo mało, ale ja sobie stopniowo to buduję. Skupiam się na budowaniu swojego biznesu też, a nie biznesów klientów. Biznesy klientów są zaopiekowane przez mój zespół, a ja skupiam się na budowaniu marki Tomasz Guzik i obudowywaniu jej produktami i usługami. Dzięki temu wartość mojej firmy rośnie, ja rosnę i widzimy to na przychodach, że jest progres, ponieważ ja mogę się skupić na sobie teraz i czerpać dodatkowe kanały dotarcia. Ten konsulting, te kursy online, te jakieś e-booki i takie rzeczy, to powoli, powoli generuje liczby. To nie generuje tak od razu na pstryknięcie palcem, ale ważne, że zacząłem ten proces, że lokuję, mówię o tych produktach. Słuchajcie, tu macie taki kurs, tu macie takie szkolenie, kupujcie, kliknijcie link w opisie. I ludzie kupują Praktycznie codziennie. I teraz kwestia, żeby to jeszcze mądrze dograć na zapleczu, żeby osoby, które wpadają do lejka, jeszcze przez wiele miesięcy coś kupowały, dokupywały sobie różne kursy, później jakieś konsultacje, wchodziły w pewnym momencie na abonament i wtedy ja na takim jedna zainwestowana złotówka zarabia wielokrotnie więcej wtedy. Czyli ten lejek jest taki długaśny, z wypasionymi produktami w środku, a na końcu już leci high ticket, podpinamy kartę i lecimy w abonamencie, na przykład mentoring grupowy i tak dalej, i tak dalej. Mentoringi grupowe znowu sprzedaję za 1000 zł miesięcznie, przez 6 miesięcy musisz uczestniczyć, czyli 6 koła. I to jest taki dosyć niski próg wejścia, bo u innych często się płaci z góry duże pieniądze. U mnie teoretycznie jest to drogie, ale rozłożone na raty, więc nie musisz się o nic czym martwić. Jest to w zasięgu nawet osób pracujących na etacie. Więc tak to wygląda i ja sobie to wszystko stabilnie, stabilnie buduję. Więc ja zyskałem dużo doświadczenia w tym roku na tych nowych projektach. Niektóre wywaliłem, niektóre progresowałem, większość się udało. Zdecydowana większość się udała, więc jestem za to bardzo Wam wdzięczny, bo to Twoja między innymi wina, że mam efekty, bo oglądasz, wspierasz, kupujesz i tak dalej. Dla algorytmów to jest bardzo dobrze. Zyskałem doświadczenie, raczej nie wiedzę, bo mało też czytałem, mało się rozwijałem pod kątem kursów, bo jestem teraz fanem takiej praktyki, żeby siedzieć, myśleć, pracować nad biznesem, a nie się douczać w kółko, bo to już nie jest mój poziom. Czasem sobie coś przeczytam, coś się dowiem, ale generalnie to już jest doświadczenie, experience. Kolejny wątek, właśnie te narzędzia, te fakturowanie. Teraz wdrażam Zenkal.io do umawiania spotkań na kalendarzach zintegrowane z Google Meetem. Będę mógł sobie to wszystko zarządzać. I znowu jest to kolejny automatyzm, który oszczędza tu 5 minut, tam 10 minut, tu coś tam, tam coś tam, tu EasyCart, tu jakiś Loom, tutaj fakturownia i te wszystkie toole, te narzędzia, zbiór tego oprogramowania daje mi potężne supermoce. Ja musiałbym zatrudnić człowieka do tego, płacić mu kilka tysięcy pensji, a jestem w stanie za pomocą SaaS-ów darmowych lub bardzo tanich robić grube tematy, grube rzeczy, łączyć to ze sobą. Słuchajcie, w tym miesiącu będzie około 80 tysięcy przychodu. Nie wiem ile dokładnie, bo jeszcze dużo się może wydarzyć w te 2 tygodnie. Tak naprawdę mogę wyskoczyć nagle, pozyskać dwóch dobrych klientów, się zrobi zaraz 90. Ale chciałem nagrać już taką instrukcję, zamieścić na blogu i żeby to wszystko sobie kręciło i rozdawać Wam też w newsletterze, żeby to była dla Was pewnego rodzaju inspiracja.
Więc dużo ciekawych przemyśleń. Co jeszcze ciekawego w tych subskrypcjach i w tym wszystkim? Bardzo mnie to na początku stresowało, jak ktoś zaświecało mi się na czerwono, że ktoś nie zapłacił. Potem sobie zdałem sprawę, przecież to jest normalne w biznesie, że masz churn rate, że ludzie odpadają, że z niewiadomych przyczyn coś anulują. To się po prostu zdarza. Więc nie można się tym stresować, przejmować, kombinować, tylko po prostu sobie skromnie dłubać do góry, do góry, do góry. I bardzo fajnie to wygląda na wykresach, że co miesiąc idziemy do góry. Nie było jeszcze takiego spadku gdzieś w dół, tylko cały czas stabilnie i tak samo jest z listą mailową. Zacząłem skupiać się mocno w tym roku na liście mailowej i ona co miesiąc jest coraz szybciej się rozwija, zaczyna to tak wyglądać, bo cały czas dokładam nowe kanały pozyskania subskrybentów i tak samo jest z tymi subskrypcjami. Że było malutko, malutko, potem średnio, teraz jest dużo, bardzo dużo, jedziemy jeszcze wyżej, tak? I to jest bardzo cenne, to jest bardzo cenny kapitał, ponieważ to się nawarstwia. Okazuje się, że nawet jak mam słabsze miesiące, bo tak naprawdę to, co się dzieje w czerwcu, zostało wypracowane w końcówce maja. Te deale powchodziły. I tak naprawdę w tym miesiącu się dużo nie podziało. Nawet nie pamiętam, czy coś pozyskałem w czerwcu, ale wszystko to, co się nawarstwiło wcześniej, bo tam ostatnie płatności wpadały gdzieś początkiem miesiąca i to się tak nawarstwiło, że teraz będę z tego czerpał profity. Tam w pierwszym tygodniu czerwca bodajże coś jeszcze mocnego powpadało, pamiętam, bo był chyba rekordowy tydzień. A teraz już spokojnie, na spokojnie, nawet nie dzwoni często telefon, nie ma tego jakiegoś takiego nadmiaru leadów, bo wszyscy na wakacjach, jest bardzo ciepło w Polsce, dużo rzeczy takich się dzieje, które nie sprzyjają dużej ilości leadów, no bo wiadomo, lipiec zaraz będzie, no to są najgorętsze okresy w roku tak naprawdę. I widzimy tu, że jest spadek leadów, spadek zapytań, można to podciągnąć reklamą, ale wszystko raczej się i tak spina. I to, co będę robił w tej chwili, taki największy sektor, gdzie jestem w stanie coś zoptymalizować, bo ja staram się obserwować i wiem, że ja na YouTubie dużo nie zwojuję, tak, że nagle wystrzelę. To się raczej nie zdarzy, bo mam doświadczenie, ile to pracy kosztuje, jak to wszystko wygląda. Nagrywam dla Was codziennie, to wiem. Więc największą optymalizację mogę zrobić reklamą płatną, bo tam jeszcze wydajemy dopiero stówkę dziennie i tak dalej. Skromnie sobie gdzieś tam powolutku walidujemy, walidujemy. I dopiero tutaj, jak zaczniemy wydawać dychę 15 miesięcznie, może to fajnie sobie wystrzelić. Więc bardzo mądrze do tego chcę podejść.
bezpiecznie, ale też analizuję. Puszczamy i w Google reklamy, i w Searchu, i w Discovery, remarketing z YouTube'a, i na Facebooku jestem, na Instagramie, reklamujemy darmową grupę dla przedsiębiorców, żeby zbierać listę mailową. Wcześniej automatyczne webinary, do tego też wrócimy, do tych automatycznych webinarów, tylko popracuję nad konwersją w tej ścieżce. Będę teraz wrzucał na TikToka coś, jakąś taką kampanię typowo leadową, bo poprawiłem sobie stronkę lądowania z konsultacją. Mam co prawda kilkanaście leadów jeszcze nie obdzwonionych, bo nie miałem czasu <laughs> ani ochoty, ale wszystko zaczyna się fajnie klarować i bardziej jest ta sytuacja prowzrostowa niż korekta. Bardziej się szykujemy tutaj na dalsze wzrosty, może już nie aż tak dynamiczne, bo ostatni miesiąc był szalony. Nagle w 2 tygodnie dopiąłem z 7 deali. To, <clears throat> oj, przepraszam, to był jakiś kosmos. Jak ktoś zna warunki agencyjne, to wie, że to jest dużo. I teraz tak naprawdę sobie spokojnie teraz pracować merytorycznie z tymi klientami, żeby ich utrzymywać, dopalać reklamą na TikToku i obdzwaniać na bieżąco i być może się jakieś 2, 3, 4 tematy trafią i nagle się zrobi 100 koła i będzie naprawdę okazja do świętowania. I kolejne cele już gdzieś tam w głowie zaczynają kiełkować już teraz u mnie na 250 tysięcy ten termostat finansowy chciałbym ustawić miesięcznie z agencji, a później już chyba global, no bo za 250 koła jeszcze jesteśmy w stanie takimi dosyć skromnymi strukturami zrobić, później już byśmy musieli skalować bardzo ludźmi i tak dalej, nie chcę do tego dopuścić, bo brak kompetencji i talentu na rynku, ja nie jestem dobrym rekruterem, delegować to jeszcze, no masakra. <laughs> Wolę się skupić na sprzedawaniu i tak dalej. Więc ja wolę zachować małą strukturę kilku osób, które się gdzieś tam wokół naszej marki kręcą, a potem wyjść na USA i obsługiwać na przykład za $4000 subskrypcje i tego typu firmy obsługiwać i myślę, że to będzie wtedy kolejny wzrost, ale to jeszcze nie jest ten moment. Bardzo bym chciał wcześniej, ale muszę już tak totalnie zdominować Polskę, nauczyć się perfekcyjnie angielskiego, czytam te książki po angielsku i tak dalej, wspólnik też się uczy, więc będziemy mieli tą wiedzę, żeby wejść na ten rynek, ale potrzebujemy jeszcze trochę czasu. I tam tak naprawdę się zacznie zabawa, zacznę robić content po angielsku, więc wszystko zgodnie ze sztuką, tylko potrzebuję czasu. Mam nadzieję, że nie braknie mi jakiejś tam determinacji budowania tego od nowa, no bo Polskę mam opanowaną, jestem dosyć tutaj już rozpoznawalny i jest mi po prostu łatwiej działać, już czuję tą silną pozycję i ta cofka, że zaczynam od zera w USA przy ogromnej konkurencji, byłaby dla mnie dużym utrudnieniem. Oni w USA robią perfekcyjny content, Jakość petarda, wszystko petarda, fajnie dynamicznie zmontowane, więc konkurencja będzie bardzo silna i bardzo ciężko będzie się wbić. No ale ta nagroda bardzo gdzieś tam <laughs> można się rozmarzyć, kiedy myślisz, że jesteś w stanie, łapiąc kilku klientów, zrobić kolejną stówkę, nie? Więc to jest perspektywa, tym bardziej, że my znamy te rynki, my potrafimy obsługiwać reklamy na tych rynkach. Często zrobimy to lepiej niż lokalsi. Nie trzeba się specjalnie znać też na perfekcyjnie języka, żeby te reklamy ustawiać. To nie jest taka kompetencja, która bardzo wymaga danego języka, szczególnie w jakimś e-commerce i tak dalej. Więc na pewno za 3 lata, jak się tutaj złapiemy na tym pamiętniczku, to będę chciał mocno w Stany. Być może jakieś inne biznesy pojawią się w trakcie. Na razie nie wiadomo, ale pewnie coś tam bym przeskoczył, różne interesy porobił, bo to też nie można ciągnąć tylko i wyłącznie jednego. Mimo że jestem podywersyfikowany na dużą gamę różnych rzeczy, to jednak ten core biznes to jest agencja i będę chciał coś jeszcze może w innej branży, gdzie dobrym marketingiem pociągnę sobie przychody i dopiero później pewnie USA za 3-4 lata, no daję sobie 3 lata gdzieś tak, żeby za ten czas oswoić się z tym językiem, progresować cały czas, z miesiąca na miesiąc, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. I może jakiegoś mądrego wspólnika, który bardzo dobrze ogarnia ten rynek w kwestii komunikacji z tymi klientami. Oni mówią też innym nie językiem, tylko inaczej się komunikują, mają inny styl, mają inne nawyki, więc trzeba będzie różnego rodzaju metody spróbować. Mam kumpla, który cold mailami do nich dociera i sobie skaluje na USA, ale też potrzebował masę czasu, pieniędzy w kursy i w to wszystko, więc ja widzę, ile go to kosztowało energii. Więc to nie jest tak hop siup, że ja robię Polskę i nagle wejdę na USA z przytupem. To nie jest takie wszystko proste, jak się mówi, więc na spokojnie, ale do tego będę dążył. I taki komunikat na koniec. Jeżeli chcesz pogadać o potencjalnej współpracy ze mną, wejdź w link w opisie gdzieś tam darmowarozmowa.pl lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na 602 727 263. Pozdrawiam serdecznie. Tomasz Guzik. Cześć!